No, przyjaciele, słuchajcie, jest projekt taki, żeby zrobić futrynę z pnia brzozy w domu. W myśl zasady feng shui, shui, feng shui, żeby ograniczać kanciaste rogi i robić obłe. W związku z czym będzie futryna z brzozy. A brzozę miałem zamówić spod Łodzi, tylko typek się wycofał, już mieliśmy pojechać. A teraz się okazuje, że znalazłem to w lesie. Proszę. Jeszcze biegnie jakiś wilk.
Uuu, uwaga, żeby nie podejść.
Uuu, killer.
Musimy się przywitać z każdym na drodze.
Fisiu! Spokojnie. O. I po prostu chcę wam tylko taką przebiteczkę zrobić. O! Jak Kosmofik? Przeszło inspekcję? Tak, tak, dobra. W drodze po las. Zjawię się tutaj z piłą i zdobędę materiały na futrynę z brzozy. Dobry pies. Inspektor. Nadaje się? Tak? Tak. Dobra. Mały update'cik drewniany. No co no, brzuska leży. Ukroiłem dwa i pół metra i idę zrobić z niej framugę. Tudzież stempel w domu. Aha, no i podjąłem post. Nie wiem, ile on potrwa, ale wpadłem, na taki dobry trop złapałem, bo sobie sprawę zdałem z tego, że post to jest taki narkotyk. Może, można, może być, można to w kategoriach dopalacza roz, roz, czy, czy jakiegoś, prawda, ulepszacza najsubtelniejszego narkotyku, jaki można sobie wyobrazić, który przynosi samo dobro. I teraz generalnie bierzesz go w momencie, yy, tak jakby momentem wzięcia jest moment, w którym decydujesz się, że od teraz nie jesz.
I on już od tego momentu zaczyna działać. Poważnie. I jego, jego y, siła działania rośnie wraz z czasem. Czyli im dłużej nie jesz, tym większe efekty odczuwasz. Jego efekt działania kończy się w momencie, kiedy coś zjesz. Więc teraz od ciebie zależy, jak daleko zajdziesz i jak daleko cię wyniesie. <laughs> A ja mam już dosyć, kurde, znowu, znowu się tej pizzy obżarłem. I po prostu dlatego dzisiaj chcę znowu coś nowego doświadczyć, w sensie tej czystości. Znowu się przekonałem, że to jedzenie nic jest po prostu koszmarne. I jest, jest to korzeń naszych pragnień, potencjalnie wszystkich. Yy, może nie, nie wiem, czy wszystkich, ale zwróćcie uwagę, że jedzenie jest połączone z pragnieniem po prostu przyjemności. To jest taki hedonizm w zasadzie klasyczny. Ludzie się przejadają, każdy, kto jest gruby czy grubszy, to jest hedonizm, hedonista. Yy, stawia przyjemność smaku, które w większości przypadków jest po prostu uzależnieniem od jedzenia. Stawia tę przyjemność na, czy uzależnienie ponad w ogóle jakąkolwiek racjonalność yy, lekkiego funkcjonowania w swoim własnym życiu. Wolą mieć opony dookoła siebie takie ogromne, yy, sapać, dyszeć, pocić się, mieć zawały serca, yy, kondycję zerową. No iść przez życie jak, jak nie wiem co. Taka kula, która zbiera wszystko po drodze, takie największe syfy. No i, i wiesz, i to nie jest żaden przytyk personalny do nikogo, tylko tak wygląda to zjawisko. Jeżeli ono dotyczy ciebie, no to, no to chyba pora się obudzić. Czy jak? Anyway. I teraz, żeby nie było, ja wcale nie jestem, ja nie, wcale nie mówię, że jestem wolny od, od jedzenia już na ten moment. Zrobiłem post, ten post dziewięciodniowy był ogromną zmianą w moim przypadku. A teraz yy, i znowu po tym poście, który się skończył gdzieś tam w połowie, yy, bodajże w połowie stycznia, no to jest teraz chyba dziesiątego marca, Dzień Mężczyzn. Może to może jakaś łapka w górę chociaż, nie? <laughs> I ten... No proszę.
Każdy bawi się jak lubi, można powiedzieć, tylko czy problem nie zaczyna się wtedy, kiedy to, jak lubimy się bawić, ma destrukcyjny wpływ na nasze życie? Kiedy przez to, jak lubimy się bawić, yy... o, oho, oho, oho. Cierpi na tym cała, cała nasza, całe otoczenie, nasze zdrowie, nasze finanse, nasze relacje z innymi. I tak się ma na przykład w kwestii alkoholu, przez który też przeszedłem. No i co, wtedy dewiza każdy bawi się jak lubi, bo taka teoretycznie jest prawda, ale w praktyce to, to może być wyniszczające uzależnienie. Czy wtedy można powiedzieć, że no co, bawi się jak lubi, lubi, okej, on to lubi, ale czy, czy to rzeczywiście jest lubienie, a nie uzależnienie? To jest zasadnicza różnica. Lubienie, albo lubię grać w gry. I, i całymi miesiącami człowiek siedzi, do tego pije piwo, pali jointy, yy, jego relacje po prostu upadają z innymi, jest cały czas zdołowany, wkurwiony, jedyna mo- mo- motyw, motyw szczęścia to jak, jak sobie kupi kolejne piwo i kolejne buchy i nie wiem co. I bonus zaliczy level kolejny, a leveli jest nieskończoność. To są nieskończone procesy. Uzależnienia to, uzależnienie to jest nieskończony proces, on nigdy się nie kończy. Dopóki sam świadomie go nie skończysz. I, i na przykład tak się ma w kwestii również jedzenia. Jedzenie jest takim pragnieniem właśnie. To są wszystko pragnienia. Pragnienia szczęścia. Pragnę szczęścia, yy, które chcę osiągnąć w ten czy inny sposób, błędnie, i próbuję to zrobić w błędnym założeniu, że osiągnę to na poziomie form, czyli przy osiągnięcia kolejnego stanu jakiegoś, który też jest formą, na przykład upicia się, upojenie alkoholowe jest formą. I ty ścigasz formę, albo no to można rozebrać jeszcze na kolejne czynniki, bo tak naprawdę. Ale no dobra, na razie przez formy powiedzmy przejdźmy, no to forma smaku. Smak jest formą pewną, na poziomie smaku. Odczuwana forma odczuwana zmysłem smaku. Możesz, może to być forma, która ma ciebie dopełnić. Wtedy będę szczęśliwy. To jest błędne założenie, ponieważ na poziomie form Tak, możesz być w pewnym momencie względnie szczęśliwy, bo o, bo uspokoiłeś się, bo o, osiągnąłeś to, co na poziomie formy chciałeś osiągnąć. I na moment króciutki jesteś szczęśliwy, po czym wszystko się zmienia. Wszystko. Bo jedyna, jedyną stałą w tej rzeczywistości jest zmiana. Na poziomie form jedyną stałą jest zmiana. Nawet jeżeli jesteś w budynku czy obok drzewa, to zmienia się, które teoretycznie się nie zmieniają, przynajmniej nie w naszej percepcji aktualnej, to, to i tak wszystko dookoła się zmienia. Pogoda, forma twojego nastroju, yy, myśli wokół tego, które też są formami, yy, kontekst, który nadajesz w ogóle temu, temu, to wszystko się zmienia, wszystko się zmienia. W związku z czym na poziomie formy nigdy nie możesz osiągnąć dłużej niż na momencik, dopóki nie uruchomi się znowu twój umysł i nie będzie szukał znowu na poziomie form czegoś. Rozumiesz? Natomiast w tym wszystkim jest jeden stały element i to jesteś ty sam, jako centrum tego, w czym bierzesz udział. Jako centrum tego, co się dzieje. Nie jako ciało, bo ciało jest też poza tobą. I jest jeszcze, jest oczywiście, rzecz jasna, mówimy o centrum, które jest pierwsze. Czyli nazwy to to nie ma, no. Yy, yy, I to jest jedyna pełnia i to jest jedyne szczęście, jakie możesz, jakie już jest i zawsze tam było. I, yy, i my zaczynamy przeoczać to, tą naszą pełnię, tą naszą błogość i to szczęście, ponieważ dajemy się wkręcić w pragnienie, które daje nam na przykład, które daje nam na przykład smak. A smak jest zabawą. Jest taką zabawą właśnie. Takim zjazdem z góry. O, mm, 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 ale fajne. No. Jest to doznanie, jest to doświadczenie. Bardzo przyjemne. I nie ma się co dziwić, że my dajemy się w to wkręcić. Natomiast pytanie się pojawia, czy my panujemy nad tym? Dalej, czy to pragnienie panuje nad nami? To jest zasadnicze pytanie w tej, w tej, w tym, w tym, W tym całym zjawisku. No i teraz podążanie za tak jakby odruchem pragnienia na poziomie jedzenia utrzymuje nas w tym takim pędzie za pragnieniami. I teraz, kiedy my jesteśmy w stanie opanować pragnienie, nie pragnąć jedzenia, wyjść ponad, wznieść się ponad pragnienie je-, jedzenia, czyli takiego głównego, o, bo jemy codziennie, jemy wszędzie, jemy wszystko, e, jemy o każdej porze dnia i nocy w różnych konfiguracjach i jemy od zawsze i nigdy nie robimy przerwy. I za każdym, i ma, możemy, i za każdym razem, kiedy nawet nam się czegoś nie chce zrobić, to możemy uciec w, w jedzenie. Możemy koło ratunkowe w postaci jedzenia, no bo muszę coś zjeść, o, jestem głodny, o, o, no wiesz co, nie, nie, nie teraz, słuchaj, życiem się zajmę, bo później, no tam mam to rzeczywiście, no nie zrobiłem od pół roku, no ale wiesz co, to najpierw coś zjem, bo jestem głodny. I w ten sam sposób przez, przez kolejne pół roku na przykład. Yy, czyli, czyli jedzenie może być po prostu, również jest dla wielu ludzi ogromną, potężną, największą i pierwszą wymówką w, w braku kon-, kon-, konfrontacji z rzeczywistością. To jest ucieczka, czyli uciekamy w stronę nase-, naszego pragnienia, uzależnienia, przyjemności, które, które z nas pogrąża i które zabiera nam i utrzym-, energię i, i, i które utrzymuje nas w, w tym trybie podążania za tym odruchem tego pragnienia i cały czas bycia w takiej, w takiej niemocy. No bo albo ty panujesz nad pragnieniem, albo pragnienie steruje tobą. Więc wracając do początku tej wypowiedzi, yy, kiedy? Czyli tutaj ten post jest takim, no mówię wam, boskim takim narkotykiem, wiesz, to narkotyk ma złe konotacje tutaj skojarzeniowe. Jest źle nacechowany narkotyk, mimo że cukier jest narkotykiem, każdy go ćpa, mimo że yy, kofeina jest narkotykiem yy, i każdy ją ćpa.
Okej? Anyway, ale wracając do, do tej konkluzji, czyli masz, czyli post jest tym specyfikiem, który może zwiększyć poziom twojej świadomości. Z, z, z on zaczyna działać w momencie, kiedy podejmujesz decyzję. Tak, od teraz nie jem. Od tego momentu nie jem. Może na przykład trzy dni, a może tydzień, może jeden dzień, dwa, trzy dni. Najlepiej to tak, żeby chociaż, chociaż nie to, że po nocy już się najem, tylko, tylko chociażby dwa dni założenia, żeby to dwie chociaż noce były, a najlepiej trzy dni. I jest tak. I ja wam to mówię teraz na, na, na bieżąco, bo ja właśnie dzisiaj podjąłem decyzję, że trzy dni nie będę jadł. I już czuję, że, że się zupełnie inaczej zmienia postrzeganie. Już moja, moja, moja świadomość nie krąży wokół jedzenia, tego co zjem, a może jestem teraz tu blisko Carrefoura, to może se skoczę, wiesz, cebularza se kupię, hmm, a może frytki se, wiesz, tam coś zjem, no nie wiem, no bo wiesz, no dobra, wrócę, to może coś większego zjem, albo coś se zamówię, wiesz, i ile idzie na to energii i czasu, na to wszystko. I teraz w momencie, kiedy podejmujesz decyzję, i mówię to z, z pierwszej ręki i na, na żywo, no normalnie się wydostajesz. Się, pragnienie twoje opada. Nie ma miejsca bytu, bo ty, ty jest skasowane. I teraz od tej pory i zaczyna się robić lekkość, zaczyna się robić świeżość. I teraz kiedy... I ten specyfik, jakim jest post, działa w ten sposób, że działa już od momentu, kiedy podejmiesz decyzję, że nie jesz przez trzy dni i im dalej w las, i będzie działał aż do momentu, kiedy coś zjesz. I on działa w takiej fazie wzrostowej, działa coraz mocniej i daje ci coraz więcej energii. Przy tym oczyszcza twój umysł i oczyszcza twoje ciało i pozwala organizmowi całą energię, jaką poświęcasz na trawienie i na myślenie i organizację jedzenia, cała ta energia idzie na regenerację i oczyszczanie organizmu. Czyli jest to najpiękniejszy, najcudowniejszy, najlżejszy specyfik, jaki możesz sobie wyobrazić. Działa w tendencji zwyżkowej, aż do momentu, kiedy uznasz, no dobra, to zjem donata.